Dzień dobry.
Pani Halinko, są tutaj dwaj panowie, którzy twierdzą, że mam problem z kasą.
A czy wymienił pan kasę na wersję online?
Jaką online?
Chcesz uniknąć kłopotów? Wymień kasę na wersję online.
Możesz jeszcze zamruczeć.
Przyjdzie pan na karnego jeżyka do mnie do biura.
Nie, jeszcze raz.
Tak? Czy tak? Ale czemu mam w górę patrzeć?
Bo myślisz.
Ale ja nie myślę.
Nad problemem.
Teraz <laughs> się rozluźni.
Teraz, teraz, się, pod, teraz się podnieś. Podnieś się.
Bo jak nie, to przyjdzie duży potwór i pana zje.